O, panie! Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy mały room tour, bo od czasu do czasu pojawiają się pytania w stylu: hej, a co tam masz innego oprócz tego, co zazwyczaj widzimy w kadrze, czyli tego, co widzicie teraz. I mam tu chociażby na myśli tę wielką szafę, która znajduje się z tyłu kadru i tej szafy praktycznie nigdy nie widzicie. Wszystkie moje zwierzaki poza jednym znajdują się w tym oto pokoju. No i pytacie się, jaki to jest pokój, czy jest duży. Zatem wychodząc naprzeciw tym prośbom, pokażę wam może nie wszystkie, ale najciekawsze zakamarki tego mojego pokoju, który, spoiler, jest nieduży, ale służy mi za pracownię, studio, montażownię i ogólnie tutaj rozgrywa się większość rzeczy związanych z działalnością mojego kanału. Lecimy. Ale na początku chwila dla partnera kanału, jakim jest GBS, który od teraz zagościł w Żabkach w całej Polsce wraz z nowym smakiem kaw w puszce, słony karmel. Kavusia ma obniżoną zawartość cukru i jest 10 na 10. Kawki znajdziecie w Żabkach, Biedronkach oraz na stronie gbs.pl, a z kodem Kavusia macie 25% zniżki na każde zamówienie. Link w opisie. Sam pokój ma około 4,5 na 3,5 metra, więc nie jest jakiś ogromny, przy czym bardzo dużą część zajmuje ogromna szafa. I ta wielka szafa służy mi jako magazyn absolutnie wszystkiego, czego mogę potrzebować w pracy. I cała ta moja pracownia podzielona jest na trzy robocze części, którą nazwałem żywą, nieżywą i komputer. Część żywa jest Wam chyba najbardziej znana, bo to jest właśnie to, co widzicie zazwyczaj w kadrze i tam też ostatnio zaszło trochę zmian, które również teraz widzicie w kadrze. Dokładnie tak, pojawiło się tutaj wielkie terrarium, w którym zamieszkał wąż, którego teraz nie widać, bo jest ciemno. O, jest pyszczek. To jest nowe terrarium Dyzia, stare terrarium Dyzia, które było tu. Jest teraz zamieszkałe przez śmiesznego gekona, <laughs> którego wam potem pokażę. No i część żywa, jak sama nazwa wskazuje, zawiera w większości żywe pająki, żywe owady i żywe gady. Zatem całe te trzy regały są zapełnione terrariami i pojemnikami, w których mam swoich podopiecznych. Tutaj też są pająki, tutaj jest sponsor kanału, tu jest Dyzio i tam jeszcze jest trzeci regał, gdzie mam inne pojemniczki i znowu terraria. Czwarty regał jest zajęty przez książki i to jest taka moja mała biblioteka. Cały skład gatunkowy tego, co tutaj mam, przedstawię Wam w osobnym filmie, tak jak to zrobiłem jakiś czas temu, gdzie pokazywałem Wam całą hodowlę. Natomiast zaszły tutaj pewne zmiany ostatnio i te pająki nieco rotują, tak jak na przykład tutaj mamy, oho, chłepczącego samca Holconia murrayensis, który widać był spragniony i teraz sobie pije. Niektóre pająki nie zmieniają się tak naprawdę od lat i mam je naprawdę już kupę czasu. O, jest kolejna atencjuszka. To jest Leosia, ona też się nie zmienia od lat. Leosia zawsze jest tutaj i zawsze tutaj, podejrzewam, będzie. I to jest oczywiście Eublephar lamparci, piękna samiczka. Na dole trochę mi się pozmieniało, bo nie mam tutaj już terrariów. W tym wielkim pojemniku siedzi bohaterka jednego z ostatnich odcinków, czyli ta wielka, ogromna, okropna skolopendra, którą trzymam troszkę na sucho, bo możliwe, że ma jakąś infekcję grzybiczą, więc tutaj zaleczymy ją. Mam tutaj też grupówkę Monocentropus balfouri, czyli tych mogących żyć grupowo pająków z Sokotry, ptaszników. Mam tutaj też drugą skolopendrę, jest to skolopendra SP White Legs, ona jest w takim wyższym pojemniku, chociaż to Nie ma większego znaczenia, też sobie teraz piję, bo i tak <laughs> mogłaby z tego pojemnika wyjść, gdyby był niezabezpieczony. Tutaj na przykład są drapieżne pluskwiaki, czyli konkretnie Psyttala horrida. Jeszcze nie dorosłe, ale już całkiem ładne. A na samym dole siedzi oczywiście wielka, wściekła i ona jest praktycznie zawsze wściekła samica Pelinobius muticus. Ten pająk jest absolutnie wiecznie zeźlony. No właśnie, to jest to. Natomiast jest przepiękna. O matko, no jaka jestem zła. No tak. Ło, a tutaj się coś podziało ciekawego. Czekajcie. Tu jest Liphistius, samica. Jo, ale super. Wyliniała. Mega. Nigdy nie widziałem, żeby Liphistius, którego mam żywego, zrzucił wylinkę. To coś nowego. Sam pająk siedzi tam, ona będzie sobie kopała głębszą norę. Ekstra. W drugiej części też za wiele się nie pozmieniało, poza tym rodzynkiem, który jest na pierwszym planie i tutaj siedzi oczywiście samica Typhochlena seladonia, o którą dbam, na którą chucham i mam nadzieję, że ona mi dojrzeje do dorosłości w przeciągu tam, nie wiem, na przykład 2 lat. Tutaj są terraria 20 na 20 na 30, gdzie siedzą pająki, które są nadrzewne lub takie semi-nadrzewne, nazwijmy to. Tu za to jest parę ciekawostek, bo to jest na przykład egzuwium ważki, którą znalazłem przy okazji robienia materiału o bagniku. Natomiast jest tu jeszcze taki śmieszny pojemniczek, w którym żyje... Żyje? O jest, żyje, widać ją. Słuchajcie, to jest larwa trociniarki czerwicy, czyli takiego wielkiego, szarego polskiego motyla. Ona żyje tutaj już od pół roku i od pół roku czekam, żeby zamieniła mi się w poczwarkę. I chyba sobie jeszcze trochę poczekam. To terrarium znacie. Tutaj jest Freddy Kamionka, czyli Nephrurus levis, czyli ten uroczy gekon, do którego w tym roku dokupiłem, słuchajcie, samicę. I właśnie to terrarium, w którym kiedyś był Dyzio, a teraz jest tam, to terrarium jest zamieszkałe przez bardzo złośliwą i krzyczącą bestię, która jest taka. <laughs> I ona zawsze krzyczy. To jest Fifi Info Żaneta, ona jest bardzo zła, jest dużo gorsza w obsłudze niż Freddy Kamionka. No tak, tak, już, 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 już. I ona, co ciekawe, gryzie. <laughs> W sensie próbuje gryźć, bo nie ma jakoś tak dużo siły, żeby zrobiła człowiekowi krzywdę, ale <laughs> faktycznie ona jest bardzo poirytowana, gdy chce się z nią cokolwiek zrobić. I se poszła. A na dole wciąż to samo, czyli samica Grammostola grossa, tu jest jakiś Pamphobeteus, bodajże SP Tigris, a w tym terrarium chyba od 4 lat siedzi samica Vitalius chromatus, której nigdy nie widać, ona jest tam w swojej norze. Pokażesz nam się trochę, czy nie? Łoj, wyszła. No to ona jest taka, także piękna, dorosła i już całkiem elegancka.
Z tej strony też nieco pozmieniali mi się lokatorzy, między innymi tutaj mam samicę i samca Xenesthis sp Bright i to jest taka parka, którą chcę sobie dohodować do dorosłości. Wyżej mamy płaskie pojemniki, gdzie siedzą mniejsze pająki i takie pojemniki, nazwijmy to sześcienne, w których też siedzą mniejsze pająki, ale siedzi tutaj coś fajnego, między innymi Macrotela sp Taiwan, czy chociażby samczyk Chilobrachys sp Tropical Blue, którego nigdy nie widać. Klasyka. Oprócz tego mam też tu trochę preparatów, które wymagają na przykład naprawienia, jakieś pająki, jakieś wylinki. Świetne logo 3D, które ostatnio dostałem na jednym z eventów. <laughs> To jest nawet nie tyle logo, co cała miniaturka. Wygląda jak cebula, ale jest przecudowna. A na dole po raz kolejny jakieś pająki, na przykład Cyriopagopus lividus. Tu już widzę, że jest wylinka cyjanki. Jakieś larwy chrząszczy też się znajdą, na przykład tu jest larwa Dynastes hercules. No i na samym dole jest ten gamoń, słuchajcie, to jest mała samica heterodona, która nie jest moja i jest u mnie dosłownie na jakiś tydzień, więc siedzi sobie tutaj z mokrą kryjówką, bo próbuję ją <laughs> rozkarmić, bo ona nie chce mi jeść, więc ostatnio co prawda zjadła, także chyli się ku lepszemu. No i ma taki śmieszny pyszczek i ona tutaj zostanie jeszcze dosłownie do jutra. No a jedynym zwierzakiem, który nie znajduje się u mnie w pokoju, jest oczywiście Marysia, która, tak jak podejrzewałem, ulokowała się na spryskiwaczu i zwinęła się w kulkę i jej nie ma. Także Marysia cały czas siedzi sobie w tym wielkim terrarium i słuchajcie, dzisiaj zrobiła taką kupę, tu jest jej kupa, że no ręce opadają, nie? Wszystko elegancko jest zasłane. No cóż, będzie trzeba to posprzątać, ale to później. I tak to mniej więcej wygląda. Ogólnie na tych regałach mieści się aktualnie jakieś 80-90 zwierzaków. Natomiast oprócz terrariów i statywu, który tu stoi, mam tu też szafkę, w której mieści się cały sprzęt, który jest mi potrzebny do nagrywania, czyli jakieś powerbanki, dyski, kabelki. Tutaj mam wszystkie mikrofony, głowice, akumulatory, oczywiście aparaty i obiektywy i parę innych rzeczy, między innymi walizki na slider, walizki na głowicę, walizkę na ten dziwny, długi obiektyw, który wam ostatnio pokazywałem, no i jeszcze więcej kabelków. Środkowa część pracowni to jest oczywiście moja stacja robocza. Tutaj widzicie otwartego premiera gotowego na montaż tego filmu, który teraz nagrywam. Są dwa monitory, które mi ułatwiają pracę. Jest taki dość potężny komputer z Threadripperem, którego mam już chyba 8 lat i daje bez problemu radę wyrenderować filmy w 4K, żebyście mieli co oglądać. I ta część zawiera też wszystkie takie elementy biurowe, czyli drukarkę zwykłą, drukarkę do etykiet, jakieś mazaki, nie mazaki, taśmy, markery, czego tylko sobie dusza zapragnie. Natomiast trzecia część to jest właśnie szafa, w której nie mam nic żywego i szafa ta służy mi za magazyn absolutnie wszystkiego, czego potrzebuję chociażby do robienia ramek. Czyli mamy tu chociażby gabloty, które są po uszy wypełnione różnymi motylami, różnymi niemotylami. Tutaj na przykład mam polskie ćmy. Co tu jeszcze jest? Tutaj są różne inne cuda i generalnie tych owadów i pajęczaków jest tutaj w setkach, jak nie w tysiącach. Co tu jest jeszcze ciekawego? Tu jest trochę pająków, które wymagają oprawienia. Tutaj mamy jakieś różne różności. Tutaj jest jeszcze więcej różności.
Jeszcze więcej różności. To jest jedna z moich ulubionych gablot. Tu są motyle z rodzaju Ornithoptera, czyli takie rzadkie citesowe gatunki. O, jeszcze to jest ciekawa gablota, bo to jest gablota z pająkami citesowymi, którą robię na zlecenie. Długa historia ogólnie. Jest tu też kilka ramek, które robiłem na zlecenie, chociażby takie chrząszcze dla Adriana Leśnego. Tutaj jest, ojej, wielka terafoza, która leci dla Oskara z Warszawy. Tutaj mamy Xenesthis SP Blue bodajże, który jest dla Roberta. Także trochę różnych tematów. Są też niektóre rozgrzebane tematy, które będę musiał pokończyć, między innymi właśnie takie oto braszki, nie braszki, wszystko preparowane, jakieś wylinki węży, rozpinadła do motyli, różowe pensety, tak, takie też <laughs> posiadam. No i na samym dole mam magazyn wszystkich rzeczy, które są związane z robieniem terrariów i jakimiś takimi innymi pierdołami, na które nie miałem nigdzie indziej miejsca. Jest tu też trochę kartonów do wysyłek i niektóre fanarty, które mam od was, które są w większym formacie niż zwykłe A4 papierowe i to też wszystko tutaj sobie składuję. Jakieś tam tuby korkowe, nie tuby korkowe, podłoża i tak dalej, nie? Tak to mniej więcej wygląda. Na samej górze znajdują się jakieś pierdoły i narzędzia, na które nie miałem nigdzie indziej miejsca oraz niektóre pudełka po digitaliach, czyli jakichś aparatach, obiektywach itp. No i trochę niewykorzystanych ramek. Natomiast tutaj mam znowu trochę fanartów. Tutaj w ogóle jest cały klaser z fanartami i to jest to. Tutaj znajdują się wszystkie fanarty, które do mnie przysyłacie i jest ich już bardzo, bardzo dużo. Tu jest drugi klaser z fanartami. Tutaj jest też cała moja księgowość. Tutaj są wszystkie citesy, ogólnie cała papierologia dotycząca praktycznie całości działania firmy. Z ciekawostek, o w ogóle faktury za paliwo. Z ciekawostek mam tu też wylinkę wielkiego węża, na którą szukam antyramy. Jeszcze nie znalazłem, bo to ma prawie 2 metry, więc no zobaczymy, może się to kiedyś tam uda jakoś fajnie oprawić. W dalszej części szafy mamy znowu składowisko, jakiś pusty karton, mój binokular, tam jest taka specjalna walizka do przetrzymywania owadów, pudełko po Lego, znowu więcej pudełek, jakieś puste pudełko. Tutaj mamy chyba pająki, trochę pająków, trochę motyli, tak jest. Więcej pustych ramek, których jeszcze nie wykorzystałem, a na samym dole w tej dużej przestrzeni mam dwa plecaki wypadowe, dużo kartonów do wysyłek, no bo wszystkie te ramki, które zamawiacie u mnie przez sklep, to idą stąd. Ja je tutaj na tym stole, który jest przeorany jak matko kochana, wszystkie je tutaj pakuję i potem wysyłam do Was. Tutaj są też wszystkie rzeczy do pakowania, czyli jakieś wypełniacze, niewypełniacze. W ostatniej części szafy mamy kolejną część zbioru. Tutaj jest kontynuacja polskich zawisaków. Tutaj mamy znowu jakieś motyle tropikalne. Kolejne zawisaki. Tu jest dużo ciem i to się ciągnie aż do końca. A niżej to już są w zasadzie same nudy, czyli safe, jakieś rzeczy do prania, woda destylowana. A niżej są szuflady, w których trzymam jakąś pościel, krawaty, muszki, ręczniki i takie, wiecie, rzeczy do codziennego użytku. Tak mniej więcej wygląda to od zaplecza. Natomiast zostaje mi jeszcze pokazanie tego, co mam na ścianach, bo na ścianach tutaj są różne ciekawe rzeczy i w większości są to po prostu gabloty entomologiczne wypełnione różnymi dziwadłami.
Łącznie, o ile dobrze liczę, na ścianach wisi u mnie 6 gablot. I tutaj po lewej na przykład mamy gablotę z chrząszczami z rodzaju Batocera. Tutaj na przykład mam duże chrząszcze z rodziny kuskowatych, w tym na przykład chrząszcz tytan. Oprócz tego są jakieś goliaty i inne cudaki. W tamtym miejscu za pojemnikami wiszą normalnie dwie gabloty, które na tę chwilę przeniosłem tutaj. I jest to gablota dosyć ciekawa, która zawiera modraszkowate, to jest taka rodzina motyli dziennych, z różnych regionów świata, czyli głównie tropik mimo wszystko. Mamy tutaj na przykład rzadkie Iolaus pallene, które pochodzą ze środkowej tropikalnej Afryki. Te zielone są zazwyczaj z Ameryki Południowej, no i dużo, dużo, dużo różnych innych wzorzystych motylków. A obok jest gablota, w której trzymam różne błonkówki, między innymi szerszenie, w tym też nasze polskie szerszenie. Jest oczywiście ogromna, największa w sumie jaką mam, sztuka Pepsis SP, najprawdopodobniej Heros, czyli ta słynna tarantula Hawk, ona jest, wiecie, no przegigantyczna. Mam też trochę gąsieniczników, które mają bardzo długie pokładełka, no i innych różności. Z kolei ta gablotka, która wisi u mnie nad komputerem, jest zbiorowiskiem takich dosyć ciekawych, rzadkich i nietuzinkowych pajęczaków, które sobie sukcesywnie tutaj dokładam. Mamy m.in. amblepygi, mam solfugę, którą łowiłem osobiście w Grecji, są jakieś uropygi, są jakieś skorpiony, są wałęsaki brazylijskie, na przykład ten w rogu to jest prawdziwy wałęsak brazylijski, jest jakiś ancylometes i trochę różnych innych dziwnych pajęczaków, które tutaj po prostu u mnie sobie cały czas wiszą. No a na dole mamy wylinki i trochę innych różnych cudów, jeśli chodzi o ptaszniki, ale generalnie nic specjalnego. Tej gablotki na razie nie ruszam, bo po prostu mi się nie chce. I to by było w sumie na tyle, skoro już wiecie o wszystkim praktycznie, co tu mam, to zostało mi tylko jedno. Nakarmmy sobie Dyzia, bo biedaczek nie jadł cały tydzień i jest niesamowicie głodny, ale nie mam już dużych myszy, więc nakarmimy go mniejszą myszą i może sobie chapnie. Mysz mam już elegancko rozmrożoną i teraz trzeba tylko wywabić tego Ancymona. Hej, patrz co tu jest. Ło, panie! <laughs> Ja go chciałem wywabić, a on z marszu ją tam wciągnął. <laughs> Także tyle by było skarmienia. No fajnie. Dajcie znać, czy wam się podobało i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!